Wojciech Kosowski po występie na gali Kickboxing Fight Night. Wojtek, gratulacje za wygraną, to pierwsze. Po drugie, powiedziałbym, siła spokoju w tym wszystkim, co robiłeś na ringu.
Tak, dziękuję. Chciałem zacząć od takiego związku przyczynowo-skutkowego, no bo skądś tutaj jestem, to może od tego zacznę. Chciałem zadedykować tą walkę córeczce Kornelce, mojemu czwartemu dziecku, a trzeciej córce. No i podziękować kilku osobom właśnie, dzięki którym tu jestem. Arek Wrzosek, którego pozdrawiam, który dzisiaj wyjechał do Holandii trenować przed swoją najważniejszą walką i chyba najważniejszą w historii polskiego kickboxingu, Arek kontra Badhali. Dzięki, Arek, za to, że tu jestem. Dziękuję organizatorowi Pawłowi Jóźwiakowi za danie mi szansy. Dziękuję Panu Bogu za to, że tu jestem, z Aniołowi Stróżowi, że mnie prowadzi i chroni, Duchowi Świętemu, że mi tutaj podpowiedział te low kicki i kolana. Dziękuję Tajsan, masaże tajskie, które pomagają mi w regeneracji. Ja mam już 37 lat, więc to jest ważne, inaczej się trenuje niż jak się ma 20 lat. Ta regeneracja mi się przydaje. Profesjonalne tajki z Tajlandii masują. NNB, nic nie biorę. Promujemy sport bez dopingu. Nigdy nie brałem nic niedozwolonego i jak się okazuje, można. Całą palestrę pozdrawiam i dziękuję sparring partnerom, trenera Łukasza Role za to, że mnie prowadzi i wytrzymuje ze mną już 17 lat. Bratu Augustowi za wspólny narożnik i za wspólne treningi, za podpowiadanie, tu pomoc w szatni. Sparring partner Piotrek Stolarek. Ta walka była taka ad hoc, no tutaj jeszcze tydzień przed, ja nie wiedziałem, czy w ogóle będę walczył i nie było przeciwnika, tak do końca ci przeciwnicy zmieniali się 7 razy. Ja też tak do końca straciłem wiarę, że zawalczę, trochę właśnie narodziny córeczki, wybiłem się z rytmu treningowego i właśnie to Piotrek tak mi podpowiedział, żebym zaryzykował, brał tą walkę, bo już trochę byłem taki zrezygnowany, chciałem odpuścić to i się tam szykować na jakieś kolejne tak porządnie. No bo zawsze lubię być przygotowany, 8 tygodni treningów, a tutaj wyszło, że dwa takie mocniejsze tygodnie, mikrocykle zrobiłem. Pozdrawiam żonę, która pomaga mi gdzieś tam, no nawet czasami spakować na ten trening rano, jak się spieszę, posiłki jakieś dobre, pożywne, że to wszystko dobrze działa. Syna pierworodnego Karola, córeczkę Zuzię i Zosię, no i najmłodszą córeczkę 3-tygodniową Kornelkę. No i przy okazji właśnie na przykład Fundację Kai Godek, nie zabijajmy dzieci. Ja już mam czwórkę i do tego namawiam.
Instytut Kultury Prawnej Ordo Iuris, pozdrawiam. Dziękuję panu redaktorowi za danie mi tutaj takiej swobody, to teraz jakieś jeszcze pytania sportowe może.
Dziękuję. <laughs> Słuchaj, jestem mile zaskoczony.
A jeszcze jedno właśnie, bo tutaj no jestem
Często spieramy się na te tematy, jak pamiętasz pewnie.
bezpośrednio po walce, to proszę wybaczyć emocje. Jeszcze księży z parafii tutaj wolskiej, świętego Stanisława i świętego Klemensa.
Okej, to wszystko gdzieś nad tobą czuwało. Skąd się wzięła ta siła spokoju? Przede wszystkim z tego?
Nie, takie było założenie po prostu. Też przyznaję, no zawodnik wiedziałem po dacie urodzenia, że młodszy. Tam bilans miał raczej pozytywny, tak? 4-1, więc pnie się do góry i czasami tacy zawodnicy są groźniejsi niż tacy, co mają tam 8-6. Więc tutaj wiedziałem, że jest głodny sukcesu, że będzie młodszy, szybszy. Myślałem, że troszkę agresywniej zaatakuje, ale też zachowywałem spokój, żeby się po prostu niepotrzebnie nie nadziać. No też dawno nie walczyłem zawodowo, więc szczelna garda, prawy low kick, kolano, middle kicki, to co lubię.
To kolano okazało się kluczowe i było już czułeś, że ta walka jest już twoja w pewien sposób w momencie, kiedy władowałeś i facet był liczony, tak?
No w pierwszej rundzie jeszcze tego nie czułem, trochę chciałem mu się dać, oddać skóry, trochę na sobie wyprztykać i to on się trochę na mnie zmęczył, na tej szczelnej gardy, na moich obronach. W drugiej tej rundzie właśnie podkręciłem tempo, zacząłem, że to kolano działa, no i pociągnąłem to.
Teraz sportowe cele Wojtka Kosowskiego w najbliższym czasie to zawodowe walki. Po takim dobrym występie pewnie nie będzie tutaj problemu z angażem w organizacji Kickboxing Fight Night. A druga rzecz jest taka, że kategoria jest atrakcyjna, bo ma wielu zawodników, co pokazały Mistrzostwa Polski.
No tutaj szacunek dla mojej kategorii 75 kg, tam gratulacje dla mistrza Damian Piskoszak, no to jest wielki wyczyn. 5 czy 6 walk tam wygrać, najbardziej obsadzona kategoria, gratulacje. Być może będziemy mieli jakiś rewanż, ja tutaj z nim wygrałem w Orientalu kiedyś, on ze mną na Proamie, mamy 1-1. Ale tutaj nic nie prowokuję, po prostu luźno, tak mówię. Gratulacje, wielki szacunek. Ja już jestem trochę na to za stary, bo to jednak tych walk, jak mówię, wychodzi 4, 5 czy nawet 6, nie sama walka, ale też trzeba mądrze walczyć, żeby nie złapać jakiejś kontuzji. 17 lat tak startowałem. Myślę, czasem może wystartuję jeszcze w Orientalu, zobaczymy, jak nie będzie właśnie jakiejś gali, ale chyba walka zawodowa jest dla mnie czymś lepszym. Zbić wagę, zrobić wagę, potrenować, zawalczyć jedną walkę, tak jak dzisiaj, lub bardziej się pomęczyć, ale po prostu nie takie turnieje, które są. No naprawdę szacunek dla tych zawodników.
Też to robiłem tyle lat, bo przecież mam 14 mistrzostw Polski amatorskich, ale już pomału chyba muszę sobie przejść właśnie na te zawodowe, więc jeżeli będą chcieli mnie tutaj angażować, to ja jestem chętny.
Wojtku, bardzo dziękuję za występ. Fajnie, że mogliśmy Cię widzieć w tak dobrej formie, chociaż tak jak powiedziałeś, z krótkim okresem przygotowania, więc też organizm gdzieś może nie został zajeżdżony. Czekamy na większe sportowe wyzwanie tutaj, no być może z polskim zawodnikiem, być może z zagranicznym. No i co? Wszystkiego dobrego.
Tak, ja czekam, dziękuję panu redaktorowi za tutaj swobodę wypowiedzi. Dziękuję, pozdrawiam.
Zawsze dajemy swobody, swobodnie dyskutujemy. Każdy ma inne poglądy, albo takie same, albo zbieżne, ale zawsze jest można podyskutować. Wojtku, dziękuję bardzo.
Dziękuję.